Witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Z tej strony Mateusz, a to już trzeci odcinek z Awatara. Cóż, jak widać, jesteśmy tutaj w jakiejś dziwnej lokacji na... Jak się to w filmie nazywały, te Góra Alleluja, czy jakoś tak? A, tam się nie przejdzie. Tak, widzicie, że chodzę z takim pięknym miotaczem ognia, zobaczymy po tym, jak on działa. O, mamy szansę przetestowania. Ale... Uhuhu. Dobra gitara. Tak. Każda broń ma tutaj swoje zastosowanie. Pistolet ma ogólnie wielofunkcyjne. Miotacz ognia jest dobry przeciwko roślinom, ale słaby przeciwko normalnym stworzeniom. To jest dobre do wszystkiego, tak jak karabin szturmowy. Strzelba jest dobra na bliski dystans, karabin, który strzela seriami, jest dobry na daleki dystans. Um, I potem e, karabin maszynowy jest dobry tak do robienia zapory ogniowej. Thank you. Ostatnio też dostaliśmy ulepszenie tego karabinku i porządniejszą zbroję. Ja się wszystkie kurde na mnie ciekło. O, wykończę je wszystkie? Nie ma. A, za to zostanę. Ty właśnie, chyba też się pistolety ulepszyły, nie pamiętam. Wiem, że kilka broni się ulepszyło. Co? A jednak tutaj. O, widzicie, miotacz ognia małe obrażenia zadaje. Ale spróbuję go ściąć z niego. I naprawdę łatwo wykończyć jego amunicję. Ja, o, on umie się leczyć.
Ohoho. Tak, każdy wężowy... Część wężowników ma różne zdolności, jak widać. Te, te normalne czarne chyba nie mają żadnych zdolności. Potem są właśnie... Potem są te czer- czerwone, to one umieją się leczyć. Żółte to umieją być niewidzialne, a białe to nie wiem. Wiem, że można to, to zestrzelić. No dobra. O, siedemdziesiąt pięć expa. Aż miło. Ile gdzie tu musimy się... A, tam jest muza. No jeszcze jest to aktywowanie.
You're a lifesaver.
My się tutaj wydostać tamtędy, dobra. O. O, wow, wow. No, tędy też wejdziemy. A, da się tędy wejść. Hmm. Jeszcze więcej tych roślin. O! Kurde, więcej was tu nie było. Au! Uuu, fuck. Nie tak to miało wyglądać.
Great. You're a lifesaver.
Idź. Kolejny. Dobra, idziemy dalej.
Need these.
Tu pełno zjaw tu lata. O, mocna. Karabin szturmowy się przeciwko temu lepiej zda. Ała. O, idealna rzecz, przeciwko czemu są pistolety dobre. O, o. Właśnie trzeba uważać, bo jak się w to wdepnie, to to eksploduje takimi kolcami. Zostawiłem znaczek.
Great. I need these.
No, już prawie w bazie jesteśmy. O Boże, dlatego tu lata.
Aha, na samym końcu. Wow. Ale zniszczony obszar. Aaaa! Uuu, fuck. Dobra. Teleporter idealny. Ale jak wygląda cała mapa? Co tu przeszliśmy? Tak, to nie wiem co to. Dobra, aktywowany.
Who the hell are you? Name's Ryder. My chopper went down over that ridge and my team's still back there. I need a new bird.
Well, you've landed in a bloody hellhole, mate. Banshee's been killing my men. Science crew huddled in the bunker. And H Q's ours from sending backup. You can take the Scorpion. She's fueled up, but her firing circuits are fried. Means the missiles won't work. So you watch them buzzards. Bloody killers. Look around. They're destroying my people.
You don't have to tell me.
Now don't worry. Scorpion's your best bet to get through. Keep the pedal down and you'll be fine.
O, sześć tysięcy expa. I nowy, nowy level. O, ulepszenie zdolności. No, armor. To było pierwsza, a teraz mam tak. Protection i Vitality lepsze. Mobilność to samo. Tak. Damage zwiększył się. O, Assault Rifle też mocniejszy damage. Shotgun też. To samo, to samo, to samo. Zdolność. Elitarny trening. To, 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 dobra. Pandora P D teraz tego mnóstwo tutaj, nie chcę się tego przeglądać. Otwierajcie te drzwi. <clears throat> Zrobiłem ją? Nie. Przynajmniej mamy taki fajny sprzęcik. Nowy pojazd. To tak.
Dobra, chwilę. O, ho, ho, rakieta. No.
Here we go.
I couldn't save him. There was nothing I could do. The Banshees are pretty hairy out there. You're gonna need the chopper missile online, and fast. Grab new firing circuits from the Samson wreckage.
Moment, chwila. Zmienimy sobie broń. Na razie tego na strzelbę chyba zmienię. Kurde, pamiętasz się jak ten kosmita z Call of Duty Ghost. Coś tu trzeba wyciągnąć stąd. No. Ale go odwaliło.
All set?
All set.
Okay, load up and take out those Banshee nests. That should clear up the skies and help the base. I'll meet you back there.
Where are you going?
I saw an abandoned camp I want to check out.
A, gniazda Banshee trzeba zniszczyć. Spoko. I znowu level up. Strasznie łatwo się dostaje te levele. Uhuhuhuhu. Zobaczmy, co to nam dało. Ohoho. Od razu lepszy damage. O, z dwulufowego mamy teraz trzylufowy. Co wezmę go. Chwilę to tam dało tylko zasłony berserker.
Glad to see you.
Spróbuj już chodzić mu jak kanonierka.
No dobra. Łohohoho, zapomniałem całkiem o tym. Musimy uważać na te bójstwa, bo mogą nam zniszczyć helikoptera. Cóż, mamy tutaj kierowane rakiety też. Bo trzeba idealnie wymierzyć. Na przykład robimy tak. No, tam muszę dobrze wymierzyć w to. To nie jest łatwe. O! Leci prosto za nią. Ale to mu zgubić. O! Nie, nie zgubiła. Dobra, ale może zajmiemy się celem misji. Obiektyw complete. Aj, trafiło. I tu teraz trzeba pogadać z tym kolesiem, że wszystko jest git. A nie. Ten tutaj przyszła.
All right, we don't have much time. I'm gonna hand this over to Doctor Monroe.
Hello, Ryder. I'm going to keep this simple. We're working on A project that will allow the R D A to bring peace to the planet.
Już myślę, że to będzie na razie.
This project starts with you.
Chyba po tym filmiku już będzie koniec tego odcinka, myślę.
This is the sector you're currently in. We need you to go to these three points.
Wow.
Once there, you must collect small shards of unobtainium.
Aha.
You'll then take these three shards to this location.
Najlepsza część zbierania tych cholernych kryształów.
Old Willow Street. Claim ore once you get there. But right now, just get those three unobtainium shards.
Don't worry too much about the details, Ryder. We don't have a lot of time. Any questions? Yeah, I got a few. Good. Falco out.
You heard the man. You need to find those shards.
I kolejny level. O! To będzie git. Nowe rzeczy. Zobaczymy. Nailgun. O! O wiele lepsze. To weźmiemy. Zdolność ta jest lepsza. Dobra. To koniec tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia. Cześć!